Teraz wróćmy jeszcze do tego ważnego tematu. Oczywiście rozpoczęcie roku szkolnego za nami, ale jeszcze warto wrócić do tego wydarzenia z Tomaszowa Mazowieckiego, a to dlatego, że na miejscu podczas rozpoczęcia roku szkolnego był Antoni Macierewicz, a temat jego wystąpienia Smoleńsk. Był szef M O N w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, zabrał głos w trakcie inauguracji roku szkolnego w Tomaszowie Mazowieckim, mówiąc o zbrodni smoleńskiej, w której zamordowano całą polską elitę narodową. Sprawę bada teraz łódzki kurator.
Te wydarzenia i te tradycje muszą być dla nas wszystkich, ale zwłaszcza dla was, dla uczniów, punktem odniesienia, zrozumienia tego, co właśnie się teraz dzieje. Teraz, tego czasu, którego symbolem z jednej strony jest zbrodnia smoleńska, w której zamordowano całą polską elitę narodową po to, żeby umożliwić sojusz rosyjsko-niemiecki. I drugą, straszliwą po dzień dzisiejszy realizowaną, realizowane wydarzenie to zbrodnie wykonywane w próbie zdobycia państwa ukraińskiego po to, żeby móc zaatakować Polskę i zniszczyć Europę.
Ale Piotr Borowski już teraz z nami. Piotrze, i co teraz? Będzie kontrola?
Tak, ta kontrola już się rozpoczęła. Wyjaśniają kontrolerzy, jak wyglądało dokładnie, jak wyglądał przebieg tej inauguracji roku szkolnego w tej właśnie szkole i jak to wyglądało także w poprzednich latach, bo są sygnały, że to nie pierwsza taka sytuacja, kiedy Antoni Macierewicz właśnie przemawiał tutaj, w tej konkretnej placówce edukacyjnej. A szkoła nie jest miejscem do tego, żeby prowadzić jakąkolwiek agitację polityczną. Mówi o tym wprost kurator oświaty i dlatego zapowiada, że będzie ta sprawa dokładnie wyjaśniana.
Szkoła musi być miejscem wolnym od wszelkiej agitacji politycznej. Nie można też prowadzić żadnych działań związanych z jakąkolwiek partią polityczną, czy przekazując, czy przekazywa-, nie może być przekazywania treści kontrowersyjnych. Kuratorium Oświaty w Łodzi podjęło czynności kontrolne. Sprawdzamy zwłaszcza, czy w przeszłości dochodziło do podobnych sytuacji w szkole. Jeżeli tak, to jakie to były sytuacje, jakie treści były przekazywane i w jaki sposób reagowali pracownicy szkoły.
Dyrektor szkoły tłumaczy się, że to nie on zaprosił posła Macierewicza, że on zaprosił starostę, a starosta już przyszedł właśnie z tym politykiem. Starosta z Prawa i Sprawiedliwości, zaznaczmy. Więc dzisiaj poszliśmy do starostwa, chcieliśmy zapytać o tą całą sytuację pana starostę, ale tak się złożyło, że przed naszym wyjściem wyszedł sekretariat, nie chciał nam udzielić informacji, gdzie teraz się znajduje. Nie było także żadnego z jego zastępców. No nie mogliśmy więc zapytać, chociaż bardzo chcieliśmy wyjaśnić, jak to się stało, że Antoni Macierewicz przemawiał podczas inauguracji roku szkolnego i że właściwie nikt nawet mu nie przeszkadzał, bo potem pojawiły się nawet owacje i brawa po jego wystąpieniu, gdzie właśnie mówił o zbrodni smoleńskiej. Tą sprawą interesuje się także Ministerstwo Edukacji Narodowej i tutaj e, wiceminister Lubnauer mówi w zdecydowany sposób. Jeżeli na inaugurację roku szkolnego jest zapraszany polityk, samorządowiec, okej, pewnie, może przyjść, może zachęcić uczniów do nauki, może im życzyć udanego roku szkolnego, ale prowadzić agitację polityczną w żadnym wypadku.
Nawet jeżeli jest lokalny czy krajowy polityk, to powinien dzień pierwszego września czy drugiego września w tym roku poświęcić na to, żeby życzyć dzieciom dobrego nowego roku szkolnego, złożyć życzenia nauczycielom, a nie uprawiać politykę. My poprosiliśmy pana kuratora łódzkiego. On przyjrzał się sprawie. Okazuje się, że pan Macierewicz pojawił się tam nie na zaproszenie dyrektora szkoły, tylko z jednym z samorządowców. Zwróciliśmy uwagę, że takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. To, co zrobił pan Macierewicz, przede wszystkim obciąża jego, bo to on dopełnił pewnej samowolki, ponieważ nadużył zaproszenia do szkoły, którego nawet nie miał, i jeszcze wykorzystał je do celów politycznych. Jest to oburzające.
Kurator wyjaśnia przebieg tego zdarzenia w szkole w Tomaszowie Mazowieckim. Czy będą też wyciągnięte konsekwencje wobec dyrekcji szkoły? Na to jeszcze za wcześnie, by udzielić odpowiedzi. Na tę chwilę sprawdzane jest między innymi także to, czy w poprzednich latach również w podobnym stylu odbywały się inauguracje roku szkolnego w tej właśnie szkole.